To jest pomysł, który ma przede wszystkim promować ruch związany z wszystkim, co jeździ, czyli mówimy o rowerach, hulajnogach. Przez te wszystkie dni naliczyliśmy jakby ponad 19 tysięcy aktywności wśród wszystkich uczestników. Dotyczy ono właśnie rolek, ono dotyczy rowerów, hulajnog i tego wszystkiego, na czym oni się tutaj do szkoły poruszali. Wszyscy siedzieli w domu ponad 7 miesięcy, jeżeli chodzi o uczniów. To jest dobry moment, że mogli właśnie w tym maju wykorzystać. No to zdrowie, to jest przede wszystkim zdrowie, ruch.
Cieszymy się, że taka reaktywacja ruchowa nastąpiła i ona dotyczy nie tylko dzieci i młodzieży, ale też całych rodzin, bo z dzieckiem często na rowerek czy na hulajnogę wybrał się rodzic, mama, tata, czasem babcia, dziadek. Ważne jest to, żeby tylko to wszystko pozostało w dzieciakach i wśród rodzin, żeby te nawyki, które mam nadzieję przez miesiąc się wyzwoliły, po prostu rzeczywiście cały czas żyły z nimi, nie tylko od maja do maja. To jest potrzebne dla zdrowia psychicznego, dla zdrowia fizycznego i ja taką ma związek z taką profilaktyką też prozdrowotną, więc generalnie to dobry kierunek. A co najważniejsze, co w Dniu Dziecka jest szczególnie ważne, daje mnóstwo radości. My życzymy dzieciom często radości, uśmiechu, od ucha do ucha. No właśnie to są takie sytuacje, kiedy możemy sprawić im radość, niekoniecznie jakimś drogim prezentem. To jest radość, którą dziecko czuje na hulajnodze i na rowerze.